Jest to dzisiaj kolejne i kolejne przypomnienie prostej rzeczy, którą już kilka razy powtarzałem oficjalnie wszem i wobec wszystkim, że żadna organizacja mnie nie reprezentuje przed kimkolwiek. Jeszcze raz powtarzam, żadna grupa istot różnych lub organizacja lub jakieś biura doradcze lub jakieś pojedyncze istoty, prawne mogą być te istoty, fizyczne istoty lub jakieś takie jeszcze inne istoty nie będące prawnymi i fizycznymi i tak dalej, nie reprezentują mnie w żaden sposób przed kimkolwiek. Po prostu nikt mnie nie reprezentuje. To znaczy w sprawach świeckich i cywilnych taka organizacja pod nazwą handlową jak Parszywa Zmiana. Na przykład weźmy taką organizację, która się nazywa Parszywa Zmiana. Już z jej nazwy wynika, tej organizacji oczywiście, że skoro to jest parszywa organizacja, to ona raczej jakieś takie nieciekawe uczynki robi. Mniej lub częściej, mniej lub bardziej oficjalnie lub w sposób ukryty, tajny i zakamuflowany i tak dalej. Ale jakieś takie nieciekawe uczynki robi, dokonuje przestępstw, morderstw, matactwa i tak dalej. Więc no, taka organizacja parszywa na przykład nie może być jakąś taką dobrą organizacją. To chyba jasne. Idziemy dalej. Więc organizacja znana pod nazwą Parszywa Zmiana wiadomo, że nie może być dobrą zmianą, bo dobra zmiana nie robiłaby różnych takich nieciekawych rzeczy, które robi parszywa zmiana. Więc to już mamy ustalone, że parszywa zmiana to nie jest coś takiego jak dobra zmiana. Więc tutaj sami tam no Musicie tam jakoś sobie ustalić według was, jakie cechy i atrybuty może mieć albo powinna mieć dobra zmiana na przykład, a jakie cechy i atrybuty powinna mieć w waszych oczach dla was na przykład parszywa zmiana. Uf, no to już chyba jakoś ogarnęliśmy to, czym się różni jakaś taka parszywa zmiana od dobrej zmiany. Więc tym bardziej dobra zmiana po prostu no, nie reprezentuje mnie przed nikim, nie jest moim zwierzchnikiem i ja nie zależę od jakiejś takiej dobrej zmiany, jakiejś takiej pół na pół, takiej pomiędzy dobrą zmianą a parszywą, taka jakaś obojętna zmiana, można byłoby powiedzieć, też mnie nie reprezentuje, a tym bardziej parszywa zmiana, tym bardziej mnie nie reprezentuje. Dobrze, taka organizacja, którą można poznać pod nazwą Rzeczpospolita Polska. To jest organizacja taka czy inna, mająca różne swoje uwarunkowania, takie czy inne, przymioty, atrybuty, różne cechy szczególne może mieć taka organizacja pod nazwą jakaś Trzecia Rzeczpospolita lub Czwarta Rzeczpospolita, no albo piąta, szósta, siódma i tak dalej. Dobrze, że mogę kontynuować. Więc taka organizacja pod nazwą Trzecia Rzeczpospolita, albo potocznie mówiąc Polska Ludowa lub PRL jakiś, lub Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, co tam jeszcze może być? Prawo i Sprawiedliwość i różne inne powiązane organizacje z tą organizacją. Jakieś takie firmy córki, firmy wnuczki lub metoda na wnuczka, czy jakoś tak. Więc nikt z trzeciej RP mnie nie reprezentuje przed nikim ani przed niczym. Przed żadnym kworum mnie nie reprezentuje. Ponadto jakiekolwiek lub wszystkie organy konstytucyjne trzeciej RP, organy konstytucyjne trzeciej Rzeczypospolitej także mnie nie reprezentują w żaden sposób przed nikim. Mam nadzieję, że to jest jasne, bo od ponad roku czasu właśnie to staram się w miarę w prosty sposób wyjaśnić. Mam nadzieję, że to jakoś tak, no, wychodzi mi wyjaśnianie, że żadne organy konstytucyjne, ile by ich nie było, te jawne i te jakieś takie pół na pół, telefon do przyjaciela lub jakieś takie tak ściśle tajne te organy konstytucyjne i te jakieś inne organy takie ściśle tajne i te sprawy, tym bardziej nikt z tych organów oficjalnych i tych takich super tajnych, nieoficjalnych, należących do trzeciej RP, nikt z nich mnie w niczym nie reprezentuje ani przed kimkolwiek. Mam nadzieję, że to jasne. Dobrze, więc Sejm Rzeczypospolitej oraz wszyscy przebywający tam, w tym budynku Sejmu i okolicach, lub należących do tej organizacji typu Sejm Najjaśniejszej Rzeczypospolitej 460 posłów i pracownicy etatowi, a tym bardziej ci nieetatowi, ściśle tajni, będący lub nie będący na liście płac i na etacie pracowników Sejmu III Rzeczypospolitej, nie reprezentują mnie w żaden sposób. Oraz ich kumple, kumpelki, koledzy, koleżanki, koleżki i różne inne takie nieciekawe istoty, które mogłyby być lub nie w następnej takiej jakiejś podobnej lub siostrzanej organizacji <clears throat> znanej pod nazwą Senat III RP. Powtarzam, Senat III RP. To jest tam w miarę obok, przynajmniej biuro podawcze do Sejmu i Senatu to jest jeden taki malutki budyneczek.
Więc też nikt z pracowników Senatu trzeciej RP i pozostających na oficjalnej lub tej jakiejś takiej ściśle tajnej i nieoficjalnej liście płac Senatu trzeciej RP, ani tym bardziej 100 senatorów oraz ich oczywiście rodziny, koledzy, koleżanki, bliżsi lub dalsi, też mnie nie reprezentują w żaden sposób i przed nikim. Czyli ani Sejm, ani Senat, 460 posłów i 100 senatorów oraz pozostali pracownicy etatowi, a tym bardziej ci ściśle tajni Sejmu i Senatu, ich rodziny, ich kumple, kumpelki i tak dalej, nie reprezentują mnie w żaden sposób. Mam nadzieję, że to już w miarę jest ogarnięte przez wszystkich, którzy chcieliby się dowiedzieć tego typu szczegóły. Następnie, kogo mamy? Trybunał Konstytucyjny trzeciej RP. Więc najszacowniejszy skład Trybunału Konstytucyjnego, ani pozostali pracownicy tego Trybunału Konstytucyjnego, ani koleżanki, koledzy oraz tym bardziej wszyscy oficjalni i nieoficjalni, którzy pozostają lub nie pozostają na oficjalnej liście płac trzeciej RP, tego Trybunału Konstytucyjnego, też mnie nie reprezentują w żaden sposób. Bo tutaj trzeba wiedzieć, że przeważnie różne organizacje mają swoje listy płac, ok? I tam są różne istoty, które biorą albo trzepią kasę, mniejszą lub większą, za przynależność do takiej czy innej organizacji rządowej, pozarządowej, pół na pół, telefon do przyjaciela, jakieś takie ściśle tajne rzeczy, albo wprowadzające w błąd tym bardziej. Mogą tam jakoś zaistnieć, mniej lub bardziej często. Więc nikt z Trybunału Konstytucyjnego nie reprezentuje mnie i nie jest moim szefem, ani ja nie jestem podległy w żaden sposób tejże organizacji, która się nazywa Trybunał Konstytucyjny trzeciej RP. Idziemy dalej. Także Sąd Najwyższy i pierwszy prezes Sądu Najwyższego w żaden sposób mnie także nie reprezentuje w jakikolwiek sposób przed jakimkolwiek kworum lub jakąś pojedynczą istotą.
Czyli Sąd Najwyższy, jego cały skład, jego szefostwo i wszyscy inni pozostali pracownicy tejże organizacji, pozostający na oficjalnej liście płac Sądu Najwyższego, a tym bardziej pozostający poza tą listą płac, oficjalną lub nieoficjalną, także mnie nie reprezentują, ponieważ trzeba być przezornym, wiedząc o tym, że może być jakaś taka oficjalna lista płac jakiejś organizacji i jakaś taka ściśle tajna i nieoficjalna lista płac jakiejś organizacji. Więc można być wpisanym na jakąkolwiek listę płac, tą oficjalną albo tą ściśle tajną, a można nigdy nie być wpisanym na jakąkolwiek listę płac, oficjalną lub nieoficjalną, i można przez cały czas być poza jakimikolwiek listami płac wszelkich organów konstytucyjnych, a jednak jakoś tak pracować dla nich ściśle tajnie, po cichu pod stołem, wykonywać ich rozkazy, ukryte lub jawne, jednak nie należąc do ich listy płac i nie utożsamiając się z tymi organizacjami, nawet trzymając się z daleka od tych organizacji, nie kontaktując się z tymi organizacjami, a jednak można po cichu wykonywać ich rozkazy, więc tak uczulam tutaj na to, że coś może być oficjalne, tak nie do końca oficjalne. Mogą być jakieś takie oficjalne listy płac trzeciej RP lub jakieś takie ściśle tajne listy płac, o których nikt nie wie i nikt ich nie prowadzi, a jednak kółko się zamyka i no różni siepacze albo takie nieciekawe istoty mogą być opłacane z kasy należącej do trzeciej RP, czyli do podatników trzeciej RP. No dobrze, więc już jakoś tutaj ustaliliśmy, że żadne organy konstytucyjne trzeciej RP, które tutaj wymieniłem, nie reprezentują mnie w żaden sposób, nawet najmniejszy, przed jakimkolwiek kworum, jakimkolwiek gronem i w jakiejkolwiek sprawie by to nie było, ok?
Dobrze, więc tutaj teraz mieliśmy władze świeckie, czyli władze cywilne. Organizacja, która się nazywa w cudzysłowie Państwo Polskie, która ma jakąś taką mniej lub bardziej oficjalną nazwę Trzecia Rzeczpospolita i tam ona się składa z jakichś takich, wiecie, rozumiecie, tam organów konstytucyjnych, a tym bardziej tych organów niekonstytucyjnych, ściśle tajnych i tak dalej. Więc żadne organy, te oficjalne, konstytucyjne, które tutaj wymieniłem, 460 posłów, 100 senatorów, pierwszy prezes Sądu Najwyższego, prezes Trybunału Konstytucyjnego, wszelkie organy siłowe, prezes PiS-u, kluby poselskie, konwent seniorów, cała śmietanka tego Sejmu i Senatu, Milicja Obywatelska, Ludowe Wojsko Polskie, WOT, Wojska Obrony Terytorialnej, ktokolwiek i czymkolwiek by nie był, jakakolwiek byłoby ta organizacja państwowa lub tym bardziej niepaństwowa, nie ma umowy ze mną na to, że oni reprezentowaliby mnie, moje życie, moje dążenia, moje marzenia, moją przyszłość i tak dalej, w jakikolwiek sposób i przed jakimkolwiek kworum. Dobrze, więc teraz tutaj żeśmy omówili władze świeckie oraz także NIKT, czyli jakakolwiek organizacja modlitewno-religijno-kościelna nie reprezentuje mnie jako żywego człowieka przed jakimkolwiek Bogiem, bóstwem, półbogiem i tak dalej. A tym bardziej organizacja religijna, która tutaj jest dość mocno rozpowszechniona od 500 lat, albo może trochę więcej, pod nazwą Kościół Rzymskokatolicki, KRK, Kościół Rzymskokatolicki, tym bardziej nie reprezentuje mnie w żaden sposób przed ich Bogiem. Ok? Jeszcze raz. Taka organizacja religijno-modlitewno-medytacyjna, znana pod nazwą Kościół Rzymski Katolicki, Nie reprezentuje mnie w żaden sposób przed jakimkolwiek Bogiem. Mam nadzieję, że to w miarę jasno też wytłumaczyłem. Jeszcze raz. Żadna organizacja modlitewno-religijno-medytacyjna i tak dalej nigdy mnie nie reprezentowała przed jakimkolwiek Bogiem, półbogiem lub jakimiś takimi innymi istotami w przestworzach oraz nie reprezentuje mnie obecnie, a tym bardziej nie będzie mnie reprezentować w jakiejkolwiek przyszłości. Czyli Kościół rzymskokatolicki z siedzibą w Świętym Mieście, Rzym, Roma, Italii, to organizacja kościelno-modlitewno-medytacyjna w żaden sposób nigdy mnie nie reprezentowała przed ich Bogiem, ani tym bardziej przed wszystkimi innymi bogami, półbogami i różnymi istotami wielkimi i tak dalej. Więc mam nadzieję, że to już w miarę wytłumaczyłem, że nikt mnie nie reprezentuje. Nikt. Nikt nie ma zgody ani umowy podpisanej przeze mnie, szczegółowej umowy na to, że będzie mi doradzać, będzie mnie reprezentować przed kimkolwiek i w jakikolwiek sposób. Więc państwo polskie, Trzecia RP, Prawo i Sprawiedliwość, Jarosław Kaczyński, Andrzej Duda, Mateusz Morawiecki, Beata Szydło i wszelkie inne organizacje, które można nazwać, że to są organy konstytucyjne trzeciej RP, jak Sejm, Senat, 460 posłów, 100 senatorów, pierwszy prezes Sądu Najwyższego, prezes Trybunału Konstytucyjnego i tak dalej. Nigdy mnie nie reprezentowały.
Więc to były sprawy świeckie, a sprawy duchowe, boskie, to znaczy, że Kościół rzymskokatolicki także mnie nie reprezentuje przed żadnym Bogiem. Co oznacza, że ja osobiście jestem żywym człowiekiem, nie jestem żadną osobą fizyczną, osobą prawną lub jakąkolwiek inną osobą, a tym bardziej korporacyjną. Dlatego też sam sprawuję swoją władzę wszelką. To znaczy sam się reprezentuję przed Bogiem, bez pośrednictwa Kościoła rzymskokatolickiego i sam się reprezentuję, jeśli chodzi o wszystkie inne aspekty mojego życia jako żywego człowieka. I taka organizacja jak państwo, ogólnie mówiąc, w tym przypadku trzecia RP, PRL, Polska Rzeczpospolita Ludowa, obecnie trzecia RP, Trzecia Rzeczpospolita Polska, Mateusz Morawiecki, Andrzej Duda, Jarosław Kaczyński, Beata Szydło nie reprezentują mnie w żaden sposób. Mam nadzieję, że to jakoś wyjaśniłem. Dziękuję.